Porobić.
Ej, wyjdźcie z tego.
Czysto wyceluję rzeczywiście.
Co?
Co chcesz?
Ej.
Co on chce?
Nie wiem.
Słyszałem kostka gdzieś.
To jest kostka.
Ja tak samo. Nie widzę go nigdzie.
Popatrz w górę.
O, bez kitu, no, siema.
Wow.
<laughs> Co on tam robi? Co ty tam robisz?
O cholera, idę hop hopy. Chodź już, bo lecimy.
Widzę ptaki. Daj mi. Co za typ.
Ale majestatyczny.
Tak to patera.
Najlepsze jest to, że